Na stoisku Horscha w czasie Agritechniki rozmawiam z Pawłem Bałryczą. Panie Pawle, Horsch to także wielkie opryskiwacze. Co dzisiaj możemy zobaczyć?
E, możemy zobaczyć e, nasz opryskiwacz tandemowy, dwanaście tysięcy litrów Leeb T D. Stoi też oczywiście z uwagi na to Hanower, targi międzynarodowe, stoi ogromny opryskiwacz V L, dedykowany na rynki europejskie. Stoi też bardzo fajny produkt na, do nas, dedykowany na rynek europejski. Również myślę, że znajdzie, odniesie duży sukces w Polsce, czyli nowość Leeb V T. I za nami właśnie nie tylko opryskiwacze, duże opryskiwacze, duży sprzęt, ale też i nowość, tegoroczna nowość Xeric, czyli rozsiewacz, duży rozsiewacz nawozu, który o, ma pojemność czternaście metrów sześciennych i dwie możliwości, jeżeli chodzi o belki, trzydzieści sześć metrów lub czterdzieści osiem.
No właśnie, bo to nie, dosyć nietypowy, e, nietypowy opryskiwacz, rozsiewacz, to jest jakby taki miks obu tych, e, obu tych maszyn, prawda? Dosyć nie, nie, sam wysiew, oprysk odbywa się zupełnie inaczej.
Tak jest, zgadza się. Dlaczego w ogóle ten produkt wprowadzamy? Tak naprawdę decyzja była ostatecznie, finalnie była, była prosta. Mamy świetne belki dla opryskiwaczy. Więc był punkt wyjścia, ten najważniejszy punkt wyjścia, czyli prowadzenie, precyzyjne prowadzenie belki nad łanem, co da, dało takie właśnie dobre wyjście, dobry start dla, dla tego produktu Xerica, który w oparciu właśnie o belkę z naszych opryskiwaczy jest w stanie rozsiewać tutaj nawóz systemem oczywiście boom control, który cały czas prowadzi tą belkę nad łanem i kontroluje zachowanie tej belki, żeby aplikacja czy ta czynność, którą wykonujemy, jeżeli chodzi o nawóz, była jak najbardziej dokładna i precyzyjna. Więc było, był punkt wyjścia i ostatecznie decyzja była dosyć, dosyć prosta i podjęliśmy się. Jest nowy produkt, stoi za nami, czekamy na pierwsze maszyny w Polsce.